Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku osoba, chodź, chodź ze mną Bartek, chodź. Turniej w tym boisku. Turniej jeden na jeden. Robimy dwie grupy, najpierw faza grupowa, potem pucharowa i zwycięzca w tym odcinku, osoba, która będzie najlepsza dzisiaj, zgarnia najnowszą FIFA dwadzieścia jeden na co chce. Na konsolę, na Xboxa, na tostera, na kompa, na co będzie chciała, na to jej kupuje. Jak prezes, jak wygrasz, to będziesz miał na taboret. Dlatego wy zostawiacie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał, taki przycisk macie tutaj na dole. Przejdźmy do losowania grup. Będziemy mieli dwie ciekawe grupy. Grupa pierwsza, zawodnik numer jeden. Fifi, grupa pierwsza, wow. Zawodnik z grupy drugiej.
Antek.
Antek! Antoneiro w grupie drugiej. I Antek wylosował?
Antek.
Ej, czemu wrzuciliście Antek?
Co jest? Przecież to jest Antek. Ej, dwóch Antków?
Jak to jest dwóch Antków? Antek, tak, w takim razie jesteś dwa razy w jednej grupie. Pierwsza grupa, drugi zawodnik to będzie Messi. Pierwsza grupa, grupa śmierci. Turniej się nie zaczęła, już boisko popsute. Dobra, zaraz to poprawimy. Ja pierdzielę, normalnie z nimi to coś nagrywać, słuchajcie, usiądą.
Nadia!
Nadia, czyli...
Tam grupa śmierci, a tu luzaków.
Nadia, okej. Grup... Popek. Grupa pierwsza Popek. Marcel.
Drugi jest.
Marcel w drugiej.
O presie zapomniałeś? No o mnie.
Aha, prezesa nie napisałem dlatego, że ciebie tu nie było, bo byłeś po psa. Tutaj było zakręcone, będziesz miał prezes możliwość wyboru, w której jesteś grupie.
Drugiej.
Aż mi czapka spadła.
Prawa. No za chwilę.
To jest lewa deklu. Jeszcze raz. Pierwsza grupa. Jest! Jest! Czy, czyli jesteś z Fifi, Messim. Przechodzi.
A ile osób przychodzi?
Dwie, dwie osoby z grupy. Słuchajcie, pierwszy pojedynek, chodź tutaj. Prezes kontra Popek. Faza grupowa wygląda tak, że gramy kto pierwszy zdobędzie trzy siaty albo bramkę.
Nie!
O, tylko że na odwrót.
Dobra.
Bramki normalnie strzelamy z tego boiska, od bandy się nie liczy, nie faulujemy, nie robimy ślizgów, nie kładziemy się w bramce.
Siata nie może być z pierwszej piłki.
Tak, siata nie może być z pierwszej piłki, także co? Powodzenia chłopaki na środeczek. Pierwszy pojedynek, prezes. Nie, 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 halo, no, kto, kto mówi start, prezes? Ty? Ty mówisz start? Ty jesteś sędzią?
Ja jestem prezesem.
Z prezesem. Start! Rozpoczęli, rozpoczęli i kto zdobędzie pierwszą bramkę? Pierwsza bramka będzie tutaj decydująca i na pewno da przewagę przeciwnikowi. Znaczy temu, co strzelił bramkę, no bo przeciwnik sobie będzie trochę w no bo dostał pierwszą bramkę. No i prezes jeden zero! On może tą grupę rozwalić. Prezes, mi się wydaje, to jest czarny koń tego turnieju. Zobaczcie na jego ruchy. Zobaczcie na to, jak on się rusza z piłką. Widać, że on urodził się z piłką przy nodze. I czy druga bramka? Popek wybronił to. A i ten strzał mógł doprowadzić do remisu. Jednak prezes próbuje, prezes próbuje na siatę i nie ma bramki. Kamerzysta dostał. To jest niesamowita rywalizacja. Co tu się dzieje? Ojej, siata! No i prezes wygrywa swój pierwszy pojedynek na siatę. Gratulacje. Gratulacje. Trzy punkty. Słuchajcie, tutaj za wygraną na siatę prezes dostaje trzy punkty. Za wygraną na bramki są dwa punkty. Remisów nie ma, bo gramy do trzech bramek, tak? Tak. Troszkę Antek do przodu, do przodu. Ale gdzie masz buty, kolego? No dobra, no jak cię nadepnie, nadepnie, nie mój problem. Okej. Start!
Out. No nieźle. Kto ten pojedynek otworzy nam tutaj? Nie ma bramki, nie ma bramki, nie ma bramki. O, Antek ładnie. jeden zero. jeden zero dla Antka. No i szybka odpowiedź. Szło, B, weszło. No i gol. dwa jeden Nadia. Jeszcze jedna bramka i wygrywa to spotkanie. No i Nadia trzy. trzy do jednego Nadia wygrywa. Nadia dwa punkty na koncie. Zaczynamy drugi mecz. Grupa śmierci. trzy. O Jezu, synek, gdzie lecisz? trzy, dwa, start! I rozpoczęli. I rozpoczęli. Nie ma bramki od bandy. Banda, banda. Fifi obrał taktykę na bosaka. Czy to się sprawdzi? Czy to mu pomoże w wygranej?
Nie powiodło.
Antkowi właśnie się nie... To jest takie lekceważenie przeciwnika, tak wyjście na boso, nie? Oj, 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 mamy, mamy pierwszą siatę w tym odcinku. Drugą, drugą, Jezu, drugą. Ale prezesa to była taka, wiecie, z przypadku.
Nie, ja to chciałem zrobić.
Marcel kontra Antoneiro. I tutaj kto wygra? Ten mistrzu, okej. Trzy, start! I rozpoczęli. Aj, to mogła być bramka. Oj, dobry trik, ale piłka się nie podkręciła, nie wpada do bramki. Lecimy dalej. Na zegar, na zegarku dużo czasu, bo nie gramy bez czasu.
Dur.
Tylko gramy na bramki. No jeden zero. Antek znowu rozpoczyna dobrze mecz. Szybka odpowiedź Marcela, jeden jeden. Kto zdobędzie drugą bramkę? Celny strzał, celniej, celniej. Tutaj chciał siatę i bramkę. Nie wyszło to i to. Ajajaj, no i jest bramka, jest bramka. dwa do jednego dla Marcela. To jest prawdziwy obrońca. On się tak broni. Poprzeczka, spojenie. Strzał. Bramka. Wygrywa Marcel. Antek przegrywa drugi pojedynek. Niestety już wiemy, że to on nie wyjdzie z tej grupy, chyba że jeszcze... Nie no, jeszcze nic nie wiadomo, słuchajcie, jeszcze jakaś siata, jeszcze jakieś coś i może będzie git, dobra. Słuchajcie, teraz pojedynek, na który czekał każdy. I śmiem powiedzieć, że dwóch najlepszych. Obaj wygrali swoje mecze na siat. Prezes, Prezesinho kontra Tomasz, Tomasinho. Okej, panowie, piłka między plecy, start! Aj, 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 prezes chciał tam prezes chciał zrobić trik z koszulką. To jest jego taki signature move, można powiedzieć, ale, ale jak on się broni. Prezes to jest taki zawodnik, który idealnie sprawdza się na ataku i na obronie. Czyli w tej dyscyplinie, która jest pana, sprawdza się idealnie. Ale teraz mały błąd. Jeden dla Messiego. Ale Jezu, to mogła być siata, ale mógł go zabić, ej. Mógł go zabić, naprawdę. Nie ma? Jest? Nie, no gdzie jest synek? Oj, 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 na piłce się wywalił. Ja, ja, ja. No, nie graj na bramkę. Ej, nie wandka, nie wandka. Antek dostał headshota. Oj, nie trafił, brakło mu nogi. Tak jak dzisiaj pre... Oj! Tak jak dzisiaj prezesowi na meczu. Ajajaj. Ajaj, samobój! Gol samobój! Słuchajcie, czegoś takiego jeszcze nie było. Prezes wkurzony.
Tomek nie chciał strzelić bramki, prezes chciał założyć siatę, a wyszło, że prezes uderzył i strzelił samobuja.
Mogę, <laughs> chciałem siatę, ale mogę jeszcze z Fifim wygrać.
No może stary, może jeszcze wszystko, bo w waszej grupie wszystko może się zdarzyć, wiesz o co chodzi?
Właśnie, elo.
Elo. Tomek, jak, jak oceniasz to spotkanie? Dobre, słabe, średnie?
Uuu, no i chyba prezes.
Ale prezes dobry, nie?
No prezes dobry.
Jest dobry, ja wiem, stary, po nim.
Uratowało mi tylko to, że jeszcze jest...
No stary, jak, jakby...
Pomylił bramki, pomylił bramki.
Jak, no pomylił bramki, bo on chciał siatę już tobie zakładać, wiesz o tym?
No wiem, wiem. Tyle siat dostał.
No, bo on by tyle siat dostał, że chętnie. Ej, a jest tam ta moja kola? Jak wypita? Kto wypił?
Nie no, Nadia wy...
Co mi wypiłeś kolę?
Ja. No jak ja?
Ty mi wypiłeś kolę? Hałas, zróbmy hałas! Oni mają podobne buty. Start! Zaczynamy. Jeden ma buty z Nike, drugi z Adidasa. Oboje pomarańczowe, oboje pomarańczowe. Nadia, no gdzie te... Prezes Marcel spokojnie, widzicie? jeden zero dla Marcela technikę, ale Nadia też jest techniczna. Zobaczcie, to jest odpowiedź w wykonaniu Nadii. Nadia! Super, pomylił się, teraz Nadia może wyjść na prowadzenie. Jezu, prawie nas zabiła. Nadia blokuje, próba pany, ale jednak nie. Kto zdobędzie drugą bramkę? No i Marcel dwa jeden. Jeszcze jedna bramka dzieli go od wygranej. No i dwa dwa. Kto strzeli bramkę albo założy siatę, wygrywa w tym pojedynku. Oj, chciał szybko to zakończyć, ale nie takie numery z Nadią. Czemu ona tego nie wykorzystała? No i kto zdobędzie bramkę? Nie ma, znowu się myli, znowu się myli, Mar... I może teraz? Aj, aj, Nadia, jakbyś pobiegła. Dawaj Nadia, dawaj Nadia, dawaj Nadia, dawaj Nadia, wstawaj! Nadia, wstawaj! Także jak widzicie, Marcel wygrywa. Słuchajcie, kolejny pojedynek z grupy śmierci. Tym razem Fiflak kontra Popson. To jest mocny pojedynek. Tutaj nie jestem w stanie przewidzieć, kto wygra, bo każdy może wygrać. Każdy może założyć siatę, każdy może zgarnąć FIFA dwadzieścia jeden. Także oglądajmy. trzy, dwa, jeden, start! No i zaczęli, słuchajcie. Fifi, dalej taktyka bez butów. I czy to się sprawdzi? Czy to się sprawdzi? Póki co się sprawdza. jeden zero. Dawaj Popek, dawaj Popek. Pokaż mu, że w butach można grać lepiej. Pokaż mu, pokaż mu, pokaż mu. Jest, odpowiedź jeden jeden. I o to chodzi, słuchajcie. No szybka odpowiedź. Popson, dawaj w butach. Aj, widzisz Fifi, jakbyś miał buty, może byś trafił. Kto wie? Na spokojnie, dawajcie jakieś zwody. Umiecie na pewno, umiecie na pewno robić zwody. No i jest. dwa do jednego dla Fifiego. Jak to się rymuje, jak to dobrze brzmi. Ale... No i jest bramka zaliczona, przeszło całym obwodem. Kto strzeli tą bramkę, wygrywa. Kto straci, przegrywa. No i jest Fifi. Także słuchajcie, Fifi w grupie pierwszej wygrywa z Popkiem trzy do dwóch, co daje mu dwa punkty. A Antek tutaj, zobaczcie, Antek chillera, on sobie dwa pojedynki tak sobie przegrał, bo on zmęczony, najadł się pizzą, maczkiem i on sobie patrzy. On na wakacjach jest teraz, nie? Jak się czujesz, Antek, na wakacjach?
Bardzo dobrze.
No i widzicie, to jest najważniejsze, chillera i utopia. My przechodzimy do kolejnego pojedynku, w którym jest nikt inny jak dwóch najbardziej niebezpiecznych zawodników na tym boisku, czyli Prezesinho oraz Fifla Kinio. Zobaczcie, jak on gra piłką, głową. Zobaczcie, to jest Ronaldinho, ty. Wszyscy tutaj sobie leżą, ty. Na mój sygnał start zaczynamy. trzy, cztery, sześć, dwadzieścia dwa, start! Aj, prezes tutaj chce... O Jezu, no i pierwszy faul, mamy faul! Mamy faul. Fifi, stop, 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 stop. Nie odpychamy zawodnika. Start.
Niestety prezes nie trafia, ale to, to nie pasuje do niego. On zawsze, można powiedzieć, jest takim zawodnikiem, który wykorzystuje każdą sytuację. Co zrobi teraz? Fifi, jak widać, gra dalej bez butów i atakuje. Ajajaj, tutaj taka... Aj, no i zmieścił, zmieścił prezes jeden zero, słuchajcie. Fifi nie wie, co zrobić, ale jakiś zaraz, jakiś złodzik wleci, chyba Elastiko lub flip-flap. Aj, jest, szybki, na, na szybkość go wziął, jeden jeden. Mega powolni. Me... Oj, oj, to mogła być znowu siata, ale nie tym razem, słuchajcie. Co tu się dzieje, co tu się dzieje? No i błąd prezesa, Fifi go wykorzystuje dwa do jednego. Prezes nie jest takim zawodnikiem, który gra na bramki. On chce po prostu zawodnika ośmieszyć i po prostu zdeklasować. Deklasacja, podaj wynik, synu. Tak chce prezes zrobić. Uważaj, prezes. Aj, no i niestety trzy, trzy do jednego. Tak się kończy, tak się kończy kolejny mecz. Tutaj zawodnicy mówią, że prezes chyba niestety w takim razie odpadł, tak? Sytuacja wygląda następująco w tej grupie śmierci, że Fifi wygrał dwa mecze na bramki, czyli ma cztery punkty, tak?
Mhm, tak.
A prezes, ty mimo świetnej wygranej, założyłeś świetną siatę, mógłbym przyznać, że to jest siata tego turnieju, ale niestety nie wychodzi z tej grupy. Jak się z tym czujesz?
Trudno, będą jeszcze pojedynki w tym odcinku, o, żeby nie być ostatnim.
Nie będą.
Będą.
Nie będą. Będą jakieś inne turnieje, pojedynki. Subskrybujcie kanał, jeśli chcecie. W ogóle napiszcie, o co mamy zrobić kolejny turniej. My zrobimy więcej zawodników, więcej grup, więcej ludzi, więcej pojedynków, słuchajcie. Dobra, dobra, a my przechodzimy do, do kolejnego meczu, słuchajcie. Jaki Antek jest psuja, ty, naprawdę. Antek? Za karę nie wychodzi z grupy. Sytuacja opanowana, słuchajcie. Antek popsuł boisko, ale wybaczamy mu to. Dawaj Popek, po, pokaż co potrafisz, pokaż, że umiesz dobrze, o to chodzi. Dawaj siatę mu załóż. Ze dwie bramki i siata. Oj, no dobra. To był szybki, szybki mecz, słuchajcie. Planowałeś założyć siatę, czy tak ci wyszło?
Planowałem.
On to jest, widzicie, Messi, planuje zakładać siaty, planuje niszczyć wszystkich. Ja idę podliczyć punkty i zaraz wam powiem, jak wygląda drabinka. Kto z kim yy, yy, mierzy się w wielkim finale. Zapraszam finalistów do środka, czyli tak, Tomka, Fifiego, Marcela i Nadię. Jest Tomasz, Tomasz Messi jest. Mamy wielkich finalistów. Z pierwszego miejsca z grupy pierwszej wyszedł Tomek, z pierwszego miejsca z grupy drugiej wyszedł Marcel. Pierwszy pojedynek półfinałowy dzisiaj to Tomek kontra Nadia, a drugi to Marcel kontra Fifi, czyli pojedynek braterski. Oni się umówili, że wiecie, mieszkają w jednym domu, jak ktoś z nich wygra y, FIFA, no to będą zadowoleni obydwaj, no bo jeden i drugi będzie mógł pograć. Także życzymy powodzenia. No i zaczynajmy. Pierwszy pojedynek półfinałowy, słuchajcie. Kto wygra ten pojedynek, przychodzi do finału i ma szansę zgarnąć FIFA dwadzieścia jeden. Nadia, jak emocje? Która godzina tam sprawdziłaś? Która godzina?
Nie, coś mi wyskoczyło.
A, coś się wyskoczyło. Tomek, ty?
Co?
Bo wstydzisz się, boisz się, wygrasz, przegrasz?
Co?
Co? Okej, a Nadia, ty?
Co?
Tak jak widzieliście, obaj zawodnicy są zgodni. Co? Co? Nowe zasady są. W fazie pucharowej, słuchajcie, gramy trzy minuty. I kto będzie miał więcej bramek, albo siata, siata od razu kończy mecz, nie? Także tutaj może być masę bramek, słuchajcie. Czy jesteście gotowi na pierwszy półfinał? Zróbcie jakiś hałas, kibice. Ale hałas tutaj robią. Dobra, zaczynamy. Poszli. Trzy minuty. Trzy minuty. Aj, tutaj szybkie, szybkie zagranie. Tutaj jeden zero dla Nadii. Pamiętajcie, że tutaj gracie trzy minuty. Tutaj jedna bramka, dwie nic nie znaczą. Szybka odpowiedź. jeden jeden. Ale tutaj będzie zacięty mecz.
Dobrze, Nadia, brawo Nadia! dwa jeden, dwa jeden Nadia. Nadia, a i szybka odpowiedź, dwa dwa. Dopiero minęło trzydzieści sekund tego po... Jest bramka, trzy dwa. Dopiero minęło trzydzieści sekund tego pojedynku, a już mamy pięć bramek. Co tu się dzieje? Jest bramka, brawo, brawo, trzy trzy. Ależ wybroniła, ależ wybroniła. O Jezu, sędziego, minus punkt. Ja się nie spodziewałem, że obaj zawodnicy są tak w dobrej formie. No i nie, ja pierdzielę, co tu się stało. Tomasz Messi zakłada siatę. pięćdziesiąt sekund spotkania. Można powiedzieć, że remisowałeś, yy, czułeś presję na dnie, ona dobrze odrabiała tutaj punkty.
No.
I założyłeś siatę, stary, jesteś w finale, jak się cieszysz?
Dobrze.
Dobrze się cieszysz, czy bardzo się cieszysz? Stary, gratulacje, jesteś w finale, jesteś pierwszym finalistą. Nadia, powiem ci tak. Świetny turniej w twoim wykonaniu, świetny mecz. Widać, że mogłabyś bez problemu grać w polu. Wiesz, o co chodzi?
No.
Ale niestety Tomek, Messi, można powiedzieć, miał farta, nie? Farcik, nie?
No.
Dobrze było, Nadia, na następnym turnieju wygrasz. Piona. To był żółwik, ale to co? A my przejdźmy do drugiego pojedynku, czyli... Jaki drugi pojedynek jest? Aha, pojedynek braterski. Tutaj może wygrać każdy, ale wygra tylko jeden, nie? Czy to prawda, że jak wygra któryś z was, to się dzielicie nagrodą i ma, gra, gra w FIFA każdy?
Oczywiście, że tak.
A ty jak się do tego ustosunkujesz?
On nie będzie grał.
A, czyli ty jak wygrasz, to on nie będzie grał w FIFA?
No nie.
No i widzisz, to się szanuje. Także powodzenia Fifi, powodzenia Marcel. Jak wygra Marcel, to korzystają obydwa, jak wygra Fifi, no to tylko Fifi, także yy, nieźle. trzy, dwa, jeden, zaczynamy start! No i ruszyli. Fiflak przy piłce, on taktyka dalej, bez butów. Jak na razie widać, że to się sprawdzało. Tutaj można powiedzieć, że to yy, mamiło przeciwników i troszkę ich zaślepiało. Oni nie wiedzieli, jak się zachować. Deptać, nie deptać, strzelać, nie strzelać. No i widzicie, mamy jeden zero dla Fifiego, ale tutaj to jest spokojny mecz, nie to co Nadia i Tomek. Minęło dwadzieścia sekund, tam już było pięć bramek, a tutaj dopiero jeden zero. Oni wiedzą, oni się dobrze znają, to są bracia. Oni znają każdy swój ruch.
A to nie było...
O Boże, nie, to była siata. To była siata. Cały czas kontrolował piłkę Marcel, odbił ci od nogi, ty nie dotknąłeś w ogóle piłki. No zobaczcie to na powtórce. Marcel, starszy brat, rozwalił Fifiego, uścisk braterski jeszcze. Fifi, no ja bym się nie martwił na twoim miejscu, bo Marcel powiedział, że się będzie dzielił, tak?
No.
Znamy już finalistów, czyli Marcel kontra mały Messi są w finale i któryś z nich zgarnie FIFA. Jeden z nich, nie, tylko jeden, o nie, jeden z nich dzisiaj zgarnie FIFA dwadzieścia jeden. Chłopaki, na co byście wybrali FIFA, jak zgarniecie? Na kompa, P C, tostera, skrzynkę?
No to samo co on.
Czy na co?
Na toster.
Na toster. Obaj mają toster w domu. Ja się przyznam szczerze, że też mam toster i czasem zdarza mi się jeść toster. Także co, trzy minuty, wielki finał, zaczynajmy. Czekam na super siatę w takim razie, panowie, piąteczka. Piłka między plecy i na mój sygnał będziemy zaczynać.
Także start, zaczynamy! Ruszyli, ruszyli! Wielki finał! Kto tutaj zdobędzie FIFA dwadzieścia jeden? Naprawdę mi się wydaje, że to jest godny finał tego turnieju. Oj, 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 no i gol samobójczy Marcela. Chciał obronić, nie wyszło. Ale to e, woleje i strzały z dystansu. Tomasz, Tomasz Messi nie tak agresywnie. Nie tak agresywnie, ale bramka zaliczona, bramka zaliczona. dwa do zera i trzy. On tutaj jakąś trzecią bramkę i mamy trzy zero, ale nam na zegarku dwie minuty. Wszystko się może wydarzyć. Stop, stop, sędzia zatrzymuje czas. Marcel proszony o poprawienie sznurówek w bucie, bo to jest bardzo niebezpieczny sport. Wiążemy buty, bo tutaj uważamy właśnie na jakieś faule, wywrotki i inne takie, bo to jest, wiecie, bezpieczeństwo przede wszystkim. W międzyczasie przyszli prezes, Antonie, Antoni, pokaż mi ten napój. Na chwilę, ja muszę zobaczyć, bo to jest mała ciekawostka o tym napoju. Nie wiem, czy wy wiecie, ale ten właśnie Oshi jest gluten free. Ja zaraz właśnie spróbuję wam powiem, jak smakuje. Bardzo dobry, naprawdę.
Ej, bo my gramy, nie?
Naprawdę, polecam, polecam naprawdę. Połowa czasu, półtorej minuty zostało. trzy zero dla Messiego. trzy, aj, autosiata, ale takie nie zaliczamy, niestety. Sędzia gwizdrzy, koniec pierwszej połowy, ale to nie ten mecz, słuchajcie. No i mamy cztery do zera, ale tutaj wszystko się może zdarzyć. To jest taki sport, że można wygrywać nawet pięć zero, tak jak teraz Tomek, i zostaje minuta, ale musi uważać na tą siatę, bo jednak siata może przegrać. I sześć zero, słuchajcie, sześć zero, minuta do końca, dwadzieścia pięć sekund do końca. siedem zero. Marcel zabiegany, zalatany. Tomek, taktyka, nie roz... pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No i koniec, słuchajcie, mamy zwycięzcę siedem do jednego czy siedem do zera. Gratulacje, Tomasz, chodź tutaj, piąteczka, wygrywasz najnowszą FIFA dwadzieścia i e, sto FIFA coinsów do FIFA dwadzieścia, także żartuję, dwadzieścia jeden. To tutaj wpadła mała pomyłka. Tutaj padła mała pomyłka. Nie powiedziałem wam wszystkiego. Wygrałeś ten turniej, ale dzieli cię jeszcze jeden krok. Teraz pora na pojedynek z prawdziwym bossem. I to nie będzie prezes, to nie będzie Nadia.
To ty?
To będę ja. Musisz wygrać jeszcze ze mną, żeby zgarnąć najnowszą FIFA. No niestety takie są zasady.
Chyba ci coś człowieku boli. Jeszcze nie, nie ma.
Żartuję, żartuję, już wygrał, ale gra. Ja mu nie daję forów, normalnie rozpykam typa. Ja czego? Ta FIFA kosztuje dwie stówy, ja też ją chcę. Też ją chcę. Ale gramy na trzy bramki, czy...
Na trzy. O kurde.
Czy na siatę? Czy na siatę gramy?
Ta, na siatę, ja ci założę na pewno siatę.
Ale gramy na trzy bramki, czy na czas?
Nie, nie wiem, na co gramy. Ja pier...
Porobił, porobił, porobił.
O ja pierdzielę.
Nie no, jak prezes coś powie, to ja nie wiem.
Także Tomek, słuchaj, wielkiego bossa nie udało ci się pokonać, ale jak powiedziałem do kamery wcześniej, to był taki tylko prank, joke, joke. E, gratulacje jeszcze raz, wygrałeś, a my teraz przenieśmy się do sklepu e, kupić tą fifę, tak? No jaka droga, ty. Tyle pieniędzy za taką fifę, ja pier... Dzień dobry. Dobra, kupione.
Siema.
Siema, ja pada, nie? Sorry, że tak późno, byczku, ale musiałem jechać do sklepku. Yy, także co? FIFA dwadzieścia, tak jak chciałeś. No co, dzisiaj będzie grany chyba, co? Lekcje, lekcje, lekcje zrobione?
No chyba tak. No normalnie.
No to kurde, no to odpalanie zaraz będzie. Yy, graj, byczku, graj tam, graj.
No.
Elo.
No.
Nara! A wy zostawiacie łapki w górę, subskrybujcie kanał, no i nara.